<clears throat> Lato mija, ja niczyja. Wakacji jeszcze trochę zostało, urlopu jest już za mało. Albo wcale. Ale spokojnie, bo mam dla Was kilka propozycji. Nie rzucajcie jeszcze telefonem. Zaczynamy. Jak już pewnie zauważyliście, na tym kanale co jakiś czas przyglądamy się operatorom komórkowym i przedstawiamy ich ofertę. I tak się składa, że ja jako ochotnik zgłosiłem się do oferty wakacyjnej Plusa, bo po co brać urlop, skoro można popracować? I nie jest łatwo, bo wiecie, kiedyś to były tylko es em esy i połączenia i między tym wybieraliśmy, a teraz macie, nie wiem, supermapy, do tego Disney Plus, może jeszcze jakaś telewizja, muzyka na żądanie i sobie możecie książki poczytać. I jak tu się połapać? Ale spokojnie, bo jestem. I niczym przewodnik albo Mojżesz was przeprowadzę. I tak jak mówiłem, do tych, którzy już mają tego urlopu mało i mówią o nim w czasie przeszłym, bądź w sumie też przyszłym, bo będą dopiero mieć, mam coś dla Was. Jest oferta na Polsat Box i Polsat Box Premium. Usługa dostępna na stronie oraz w apce mobilnej, która jest na iOS-a i Androida. Jak ktoś, wiecie, lubi oglądać taką klasyczną telewizję, to mamy do dyspozycji aż sto kanałów, jeżeli się nie mylę. Do tego są oczywiście filmy na żądanie. Między innymi jest Furioza. Kojarzycie? Niedawno była w kinach. Panie Damięcki. I ja ogromnie szanuję. A muzyka, Boże święty złoto. I jest też Disney Plus, który niedawno wszedł do Polski. Ja co prawda nie miałem jeszcze przyjemności z niego korzystać, ale kiedyś to się oglądało. Piraci z Karaibów, Król Lew i, i nie wiem jeszcze jakie tam są tytuły, ale się oglądało. No, to teraz możecie sobie oglądać w apce mobilnej. Dodatkowo, jeżeli posiadasz usługę internetu bądź abonamentu lub też światłowód, to masz przez rok za friko, a później za dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za miesiąc. Po resztę odsyłam na stronę Plusa. W sumie jeżeli macie coś w Plusie, to po prostu wskoczcie na stronę i zobaczcie, jak możecie otrzymać abonament Disney Plus. No właśnie, bo to jest Plus, a nie Plus. Ale ja właśnie wyczaiłem, że jest Disney Plus i sieć Plus. <laughs> A jeżeli macie duszę wędrownika i przemierzacie miejską dżunglę, ale nie tak, tro- trochę szybciej. Znaczy wiecie, jeszcze szybciej. No i jak z tym podróżowaniem, szanowni państwo? Mapy Google czy może mapy Apple? Ja też, ale spróbowałem na trasie Gdańsk-Warszawa, Warszawa-Gdańsk map od Plusa. Fakt, z czasem się uczą, szkolą i inteligentnie nam pomagają. Wiecie, zjazdy, objazdy, skróty i tak dalej. Dzięki temu nie wpakowałem się w korek przed Warszawą. Navigation jest na trzydzieści dni za darmo.
Za sto metrów skręć w prawo.
I wiecie, w kontekście nawigacji to ktoś może powiedzieć, że ona ma cię przewieźć z punktu A do punktu B. I będzie miał stuprocentową rację. Ale w takich przypadkach liczą się te szmery bajery. Czyli jeżeli macie na przykład na autostradzie piętnaście zjazdów, w Polsce się to chyba nie zdarza, ale dużo zjazdów, to on wybierze wam tą właściwą nitkę. Jakże mała rzecz, a cieszy. A tak szczerze, to nie jadę teraz do Gdańska, tylko na klopsy do Ikei. Ale jechałem do Gdańska, to się liczy. A na przykład jak podróżujecie, to możecie dostać darmowy dostęp na trzydzieści dni do Legimi, czyli tej platformy i aplikacji z audiobookami i e-bookami. Jeżeli dobrze pamiętam, to tych e-booków tam jest siedemdziesiąt pięć tysięcy. To jakbyście chcieli wszystkie przeczytać, to potrzebujecie dwustu pięciu lat? Niech ktoś to zweryfikuje. I po tych trzydziestu dniach macie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za miesiąc same e-booki, chyba że chcecie z audiobookami, wtedy trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Macie bez limitu opcję, czyli możecie słuchać i czytać jednocześnie. W sensie nie wiem, czy się tak da, ale bez limitu. I przyznaję się, że w tej ofercie jest tyle możliwości, że mogłem o czymś zapomnieć i właśnie mi się przypomniało, że zapomniałem, że jest jeszcze muzyka. Chodzi o Tidal Hi-Fi, który jest w pakiecie All In. Oferta wakacyjna to w końcu All In, jak w czasy All Inclusive. Nie umiem na tym jeździć, ale na przebitkach będzie fajnie wyglądać. Tidal Hi-Fi, czyli słuchanie muzyki bez reklam. W pakiecie natomiast macie oprócz Tidala ochronę waszego smartfona w kontekście cyberataków, haseł, pinów i pomocy oczywiście przy tworzeniu tych silnych wariantów hasłowych. Jeżeli weźmiecie sobie to na dwa lata, to w okresie tych dwóch lat możecie naprawić dwukrotnie telefon. Nawet jeżeli dobrze pamiętam, dostaniecie urządzenie zastępcze. Ale po takie krótkie i dokładniejsze informacje odsyłam Was do artykułu napisanego przez Arka. Link umieścimy oczywiście w opisie tego filmu. I na koniec zostawiłem wisienkę na torcie. Jak ja to mówię, creme de la creme. W sumie nie ja tylko tak mówię. Ja nazwałem tą funkcję G J B, czyli gdzie jest bliski. Genialna nazwa, nie? I chodzi o to, że po prostu w domyśle oczywiście dzieci możecie lokalizować, gdzie podziała się dana osoba, dokładnie lokalizować jej urządzenie, dodawać też wyjątki, na przykład blokować jej jakieś konkretne strony, sprawdzać, co sobie oglądała. Taka kontrola rodzicielska, bym powiedział. I za czternaście dni w wakacje możecie sprawdzić usługę za friko.
Genialna nazwa. Gdzie jest bliski? Taki teleturniej powinien być. Gdzie jest bliski? No i oczywiście nie zapominajmy o sieci piątej generacji, ale o tym opowie Wam już Arkadiusz D, pseudonim Arek, na kanale Focus kropka p l. Tam będzie wszystko, co o pięć G powinniście wiedzieć. I to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Miało być krótko, zwięźle i na temat i mam nadzieję, że całą tą ofertę udało mi się jakoś ubrać i Wam przytoczyć. To dajcie znać w komentarzach, jak Wam to siedzi albo leży, a ja idę tego Disney Plusa ogarniać. Czołem.